Siemaneczko, tutaj TheAssmenTV. Dzisiaj nagrywam z...
Rabski Den. Cześć!
Nagrywamy PvP Utrechta.
Na teatr?
Teatr. Jest Koras, Yuri.pl. Oła, coś mnie podpalił. Oła.
Ja go zabić nie mogę.
A tutaj jest jakiś debil.
Dobra, dedno. Nie, jeszcze nie dedno. Dobra, dedno.
Double kill masz.
Co?
Masz double killa.
No, zabiłeś przeciwnika. Dobra, na razie spoko. Dwóch już mamy, zabiliśmy.
Na nagraniu oczywiście.
No. Czekaj, ja tam wskoczę. Idziesz?
Chodź tutaj.
Wow. Stąd kampimy. Właśnie. O, tam jest! Tam są cwele.
Ja prawie spadłem.
Tam są, patrz. Wow, ale dostałem! Jaki dobry cel!
Kurde.
Dobra, chodź na dół. Gdzie ty jesteś? A ty już tam, tu chodź, poczekaj. Nie, chwilę. Z tyłu, za tobą.
Wiem. Czuję cię.
Fajnie. Kurde, ale ty to masz ruchy, stary. Wow! Parkour. Chodź tutaj, chodź do tych cweli. I mnie zabiliśmy. Dawaj, chodź tu.
O kurde, jaki lag.
Tak, masz laga? O, dedno. Dobra. Jeden zabił. Teraz no dobra. Dobra, może go dopadniemy. Ja też mam cel jak z koziej dupy. Kurde. Dobra, chodź, kij z nim.
Tam jest, ej. Dobra, go już poszedł. Dostał. Dobra, chodź. Chodź tam. Nagrywasz?
Nagrywam!
Spoko, nie, bo przedtem przerwałem. Myślałem, że nagrywam. O lul, ja mam minimapkę.
Ja nie mam.
Ja mam tego, Optifine minimapkę. No, dostałem. Fuck, spowolnienie, spowolnienie dostałem.
Ja mam tylko Optifine'a.
Idę ci pomóc.
No kurde, jakie lagi.
Ale noob niego.
Trafiłeś we mnie.
Tak, ale nie dostałem.
Ucieka już.
Weź.
A nie, myliłem się.
Myliłem się. Ja go dopadnę. Nie będzie sobie jajem. Ja go dopadnę.
On tutaj jest!
Gdzie? No to ja go właśnie przed chwilą zszetowałem. O, jakaś skrzynka.
Już.
O lol! <gasps> On ma super hełm, obczaj. Patrz, ja się przynajmniej wyróżniam, a nie. Patrz. Z tyłu. Tu.
Mam lagi, a no.
Ja się przynajmniej wyróżniam. Wow! Ja go sobie szutuję. Dostał. Dostał, ma spowolnienie, szybko, szybko go. Ja też mam. Ale noob. Ale nobek. Dobry jest pan trochę. Czekaj, go wezmę w tą stronę. O lol, nie mogę wtrafić nawet. Mam takiego zeza. No lol.
Ja mam zezawałem 2 FPS-y.
No i dead. Ale mam zeza, naprawdę. Mam takiego zeza, jak zeza. Zeza, jak zeza. O masakra. A ty dedłeś?
Nie.
Dobra, tak. Idziemy na świątynię.
Jakie lagi.
Panie, G I M. Który? No właśnie.
No. Jakie lagi!
No i jakiś debil mnie wziął, jakiś Donald.
Ja został zabity przez Donald. O nie, spadłem do końca świata, poczekaj.
Ej, ja kończę już ten odcinek.
No.
Ja się z wami żegnam.
Ja też, siemanko. Czekaj, czekaj! Czekaj, gdzie ty? O, dobra, ja też. Siema.
No, nara.